No i mamy bubę. Siemano wszystkim, powiem wam, że jest skwar niesamowity, mam chyba 100 stopni w garażu, ale nic, no będziemy kręcić odcinek dzisiaj dalej. Dzisiejszy odcinek będzie raczej z tej serii takich bardziej koperkowych. Nie planuję tutaj wam pokazywać jakichś nie wiadomo jakich niestworzonych rzeczy, jakichś super ważnych napraw i tak dalej, chociaż powiem wam, że każda wiedza jest przydatna, jeżeli chcecie tak grzebać w autach. Na pewno będziemy się zajmować gdzieś tam pompą oleju. Nie ma tam jakiejś filozofii, tak popatrzyłem na te kartoniki, dwie śrubki, także <laughs> wydaje mi się, że to tam w miarę szybko podłączymy. Oczywiście tam jakieś tam węże trzeba będzie jeszcze do niej popodłączać. Pompę mam nówkę sztukę. Powiem wam, że nie obeszło się ostatnio bez problemów. Jakie to są problemy, no to przejdziemy do tego już za chwilkę. Jeżeli chodzi o te kwestie problemów, no to naprawdę, jak widzicie, podczas tego składania samochodu cały czas coś mi nowego wychodzi. A mianowicie powiem wam tak, że jak już mówiłem w jednym z odcinków, czekajcie, tylko sobie znajdę kartonik, mam dwie śrubki, które nie wiem w ogóle gdzie, do czego <laughs> służą. Napisałem sobie taką instrukcję, że to po prostu aż poraża ta wiedza. <laughs> Naprawdę, słuchajcie, zrobimy to tak, że ja sobie zrobię osobny taki pojemniczek. Gdzieś tam wezmę sobie taki chyba osobny pojemniczek i po prostu tutaj te kartoniki, których nie wiem co, gdzie, jak jest, gdzie nie umie się dojść do ładu, do składu w tym aucie, po prostu będziemy sobie tutaj dawać tak samo jak mam tutaj kartonik, gdzie mam napisane, że to jest napinacz tego paska, nie? Bo są dwa napinacze bodajże, ile się nie mylę. Nie wiem, czy tam jeden jest rolką prowadzącą, druga napinająca, nie wiem dokładnie, nie pamiętam jak to było, w każdym razie na pewno tej rolki nie mam. Przekopałem tutaj cały garaż, nie mogę jej znaleźć, znaczy znalazłem starą, ale tej starej nie będę zakładał, bo ona już po prostu jak palcem ruszę tą rolkę, to aż słychać dosłownie, że ona tam za chwilę się wykończy, a nie chciałbym mieć tej przygody, co miałem kiedyś na autostradzie, to mi się tam przed bramkami 300 km chyba miałem do domu jeszcze, <laughs> rozsypało mi się to auto i chuj, kaplica, nie pojechałem dalej. I generalnie także nic, będę dzisiaj szukał tej rolki, gdzieś przekopię znowu cały ten garaż, także prawdopodobnie jakbym tego nie przykręcił, to to wróci do tego pojemniczka i tym będziemy się zastanawiać już na końcu, kiedy będzie już tam w pełni mniej więcej poskładane, najwyżej chuj będziemy rozkręcać, no nie mam wyjścia, muszę jakoś to obczaić. Także dzisiaj sobie zajmiemy się, oj, sorki, wybaczcie, że tak tyłem do was, zajmiemy się na pewno dzisiaj pompą, co mówiłem na początku filmu, ale najpierw co zrobię? No przebiorę się standardowo w ciuchy robocze i widzimy się za chwilkę. No ja już przebrany, nie wiem czy widać, w krótkie portki jestem już ubrany, tutaj jest po prostu 100 stopni, <laughs> ja wiem, że narzekam na tą temperaturę, ale słuchajcie, jeżeli się zdarzy taka sytuacja, że gdzieś się po prostu roztopię i zniknę wam z filmu, to musicie mi <laughs> wybaczyć niestety, no. Powiem wam, że mam tutaj jak w saunie, jest bardzo ciepło. A ja teraz zaczynam szukać rolki, jeżeli jej nie znajdę, to przejdziemy od razu do montażu pompy. Mam nadzieję, że to nie będzie kolidowało na takiej zasadzie, że później będę musiał pompę wymontować, żeby zamontować rolkę, ale chyba nie, z tego co pamiętam. Także widzimy się za chwilkę, jak już sobie tutaj przygotuję stanowisko pracy i ogarnę sobie tu mniej więcej co i jak.
Słuchajcie, przekopałem calutki garaż, wszystko centymetr po centymetrze, po prostu mi to koło napinające, ta rolka napinająca pasek klinowy wyparowała. Nie wiem, gdzie jest. Mam starą, ale starej nie będę montować, bo jak wam pokażę, się tylko tutaj dźwignę. Znalazłem ze starego sprzętu, posłuchajcie tej rolki. Powiem wam, że już do was wracam. <laughs> Słuchajcie, powiem wam, że nie będę tego montował, bo to aż się prosi o to, żeby zepsuło mi się w trakcie trasy, tak? Miałem już taką przygodę właśnie z tą rolką. Powiem wam, że ta naprawa teraz tutaj poczeka, tak samo jak poczeka montaż koła od pompy, takiego pasowego. Też nie będę mógł go przykręcić, bo z tego co pamiętam, to najpierw chyba trzeba przykręcić ten napinacz, potem to koło pasowe, nie będziemy robić na odwrót, bo później gdzieś tam, ile się nie mylę, śrubki nie wkręcę. Może wkręcę, może nie, ja dokładnie nie pamiętam, ale nie będziemy dzisiaj tego tematu przerabiać, bo mówiłem, dzisiaj będziemy mieli roboty koperkowe. No może montaż pompy nie będzie taką koperkową robotą, ale na pewno to, co sobie tutaj pod nogami przygotowałem, to już są koperkowe roboty. A mianowicie mamy tutaj już kartoniki poukładane, wszystko będziemy sobie po kolei przerabiać. Tak samo dzisiaj będziemy sobie montować już pompę wody, ile się nie mylę. Dajcie znać w komentarzu, jeżeli się mylę. I do tej pompy będziemy już montować też również koło pasowe. Także dzisiaj już to fajnie tutaj będzie wyglądało. Chciałbym jeszcze tutaj wkręcić ten króciec wody tutaj bodajże wchodził i ten czujnik, wtedy by to już to fajnie się całkiem prezentowało. Także co my tutaj mamy? Pokrywa rozrządu śrubki w pojemniku. Mam napisane, że już jest to zrobione, także spoczko, bo pokrywa, jak widzieliście na filmach, już jest przykręcona. Tutaj trzy magiczne śrubki to mam koło pasowe dolne, podwójne. Podwójne mamy tylko jedno koło pasowe, plus ta jebana śruba od koła pasowego. <laughs> Aż mi się wspomniało, jak ja to kurde wykręcałem. Ta jebana śruba od koła pasowego to jest ta centralna, która wchodzi, co mówiłem ostatnio w którymś tam odcinku, że ją trzeba 300 newtonami przykręcić, ja niestety nie mam takiego klucza, także ta robota nie wiem, jak ja zrobię, poczekamy na wypłatę, aż sobie zamówię klucz chyba do tego, no i przy okazji zamówimy ten napinacz. <laughs> Ale fajnie to, jak ci, co mi nie wierzą. Tu mam napisane, ta jebana śruba. <laughs> No wiecie, to jest takie moje prostolinijne myślenie, także musicie wybaczyć za to, że nie ma tutaj takich czystych, jakby wam powiedzieć, fachowych teorii, kurde, skręcania i tak dalej, regułek, sraty, taty. Dobra, lecimy, kręcimy sobie to kółeczko. A właściwie ono jest już przykręcone, ale sobie je dokręcimy jak należy. No i tutaj jest to koło pasowe podwójne, bo ono się tu składa z dwóch części. Tu jest ta jebana <laughs> śruba, o której mówiłem w ogóle, nie? Już ją tu trochę dokręciłem, ale ona jest w ogóle nie przykręcona nawet i 5 newtonami ją tak tylko kluczem tyle, żeby silnik obrócić, sprawdzić, czy nic tam nie haczy. Jest przykręcona tak na lelum po lelum, to będziemy pamiętać, żeby ją przykręcić. I teraz co, no tutaj są trzy śrubki, które sobie tu też wkręcimy. Śrubeczki oczywiście ładnie wyczyściłem, jak się przyjrzycie, łapię ostrość.
Jak się przyjrzycie, to tutaj bardzo ładnie są wyczyszczone. Przed chwilą to robiłem, przygotowując tę całą robotę, żeby po prostu już tutaj nie bawić się tymi obsmarkanymi w smarze śrubami, bo to w ogóle nie tędy droga. Poza tym takie czyściutkie, ładniutkie będą się fajnie prezentować. Szkoda, że tej głównej, dużej śruby tutaj tej nie dałem rady tak już bardziej... Oj, przepraszam, szturchłem was. <laughs> Nie dałem rady tutaj bardziej jakoś tego dokręcić. Tfu, przepraszam, co ja gadam. Doczyścić. Ale myślę, że tak też się będzie godnie prezentować. Miałem to sprayem malnąć, ale w sumie mówię, już chuj, zostawimy tak. Taka będzie. Starej z poprzedniego silnika śruby nie szukałem, bo nie wiem, gdzie jest. Teraz to ładnie dokręcimy. No i mamy. Następną koperkową robotą, jaka jest, moi drodzy, to mamy tutaj przewody paliwa chwycone jedną nakrętką dół bloku, czyli ja będę musiał wleźć pod auto. Zaraz sobie to zlokalizuję, bo następne te ślizgi rozrządu, to wszystko koło zębate, ble, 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 już mam wszystko zrobione, została mi ta jedna śrubka, znalazłem w ogóle to w kartonikach. Dobrze, że mi gdzieś to rzuciło się w oczy. Także ja idę tam, tam są przewody luzem. Przewody dokładnie ja wam pokażę, nie wiem, czy będzie je widać. Tutaj idzie taki, tu, tu i tu. Tu jest przewody paliwa są obydwa, jeden jest, znaczy obydwa są sztywne, nie? I generalnie oni gdzieś tam z dołu są kręcone. Może wam to pokażę. Rozłożę sobie tutaj taką karimatkę. Znaczy to nie jest karimata, tu generalnie przyszły jakieś tam elementy. To jest taka pianka zabezpieczająca jakieś duże wysyłki, delikatniejsze. Jak sobie popatrzycie, ona jest cieniutka, tego nie wyrzucałem tego na śmieci, bo doszedłem do wniosku, że będzie fajną podkładką, taką izolacją między podłożem a mną, żebym gdzieś tam wilka nie złapał. <laughs> Wiecie, o co chodzi, żeby gdzieś mi tam pod ziemią, od ziemi nie ciągło po nerach. Wydaje mi się, że to będzie sprawowało swoją funkcję. Przede wszystkim jest cienkie, no i to jest tworzywo sztuczne, które raczej tam nie przepuszcza jakichś tam temperatur, będzie fajnie trzymać. Myślę, że to się sprawdzi, bo i też tak troszeczkę miękkie jest, że zdaje egzamin pod samochodem na przykład. Jeszcze nim wejdę pod auto, bo jak wiadomo, pamiętajcie, że wejście pod samochód to jest zawsze duże ryzyko. Sprawdzę sobie, czy mi tutaj dobrze siedzi auto na tych kobyłkach. Jak popatrzycie, bo nie wiem, czy ci, co mnie oglądali, czy pamiętają. Sorki, że wam tak tym obrazem tutaj ruszam. Widzicie, wszystko jest ok. Nie wiem, co ci, co mnie oglądają, są na bieżąco, to oni wiedzą, że jak sprawdzałem, czy silnik mi się obraca, to po prostu zapomniałem, że auto jest na biegu. Ja próbując obrócić tutaj, zrobić obrót tym silnikiem, po prostu auto mi jechało przód tył. <laughs> No nie pamiętam już, czy przód, czy tył, generalnie mi się ruszyło i dopiero się później skapłem, więc warto sobie, znaczy już wcześniej też to kontrolowałem, ale popatrzę sobie jeszcze raz, czy mi tutaj to po prostu na mnie nie spadnie, bo to jest naprawdę bardzo ważny element.
I zrobię sobie teraz taką szybką inspekcję, żeby mieć pewność, że jak wlezę pod to auto, że to na mnie nie runie. Bo pamiętajcie, życie mamy jedno, bezpieczeństwo jest najważniejsze. Zrobiłem sobie małą inspekcję. Na szczęście nie musimy schodzić pod dół auta, bo od dołu nie jestem w stanie tam niczego przykręcić. Także będziemy szukać dojścia od góry. No i powiem wam, że dobrze, bo ja strasznie nie lubię pod samochodem leżeć. Niestety praca pod samochodem to tylko kanał. Tak jak ja tutaj sobie grzebię, to jest dla mnie <laughs> zbyt przerażające. Może jeszcze wcześniej, jak to auto było bez silnika, to się tak nie bałem, bo było lżejsze, jednak silnik w cholerę waży, ten cały osprzęt dużo waży i z każdym dodawaniem części coraz bardziej dostają po dupie kobyłki, które to trzymają. Niby tam mają to nasz taki, wiecie, że to niby wytrzyma, aczkolwiek pewności nigdy nie ma. Słuchajcie, mija już kolejna godzina. Jestem w czarnej dupie, jeżeli chodzi o rozkręcanie, <laughs> znaczy przepraszam, nie rozkręcanie, już po prostu zmęczony jestem, o skręcanie tego wszystkiego. Znowu się zablokowałem na bardzo błahej rzeczy, a mianowicie na przykręcaniu przewodów paliwowych. Mam nakrętkę. Jak mam nakrętkę, to znaczy, że gdzieś powinien być też gwint, a go nie ma. W jakikolwiek sposób bym nie przyłożył tych kabli, jakbym tego nie poobracał, to po prostu nie jestem w stanie znaleźć miejsca, gdzie to było przykręcone. Znalazłem jeszcze takie coś, przypuszczam, że to pewnie też będzie od tych przewodów, może tu gdzieś ta nakrętka będzie nachodzić, ale nie mam nigdzie gwinta, ani w bloku, ani nigdzie na żadnej łapie, ani w budzie, ani nigdzie, po prostu nie ma nigdzie tego miejsca. To jest właśnie po raz kolejny to, co mówiłem też tam w którymś odcinku, że po prostu brakuje mi nagrań, których rozkręcałem od kolektora ssącego, wszystko co wypróbowałem aż po goły blok silnika i te nagrania niestety mi się nie nagrały, bo padła mi kamerka wtedy, którą testowałem i w ogóle poszła w chuj. Nie nadaje się do takiej roboty. No mniejsza z tą kamerką, chodzi o to, że po prostu wszystkie nagrania nie ma, nie powstały. Jestem w czarnej dupie, jeżeli chodzi o takie właśnie rzeczy, które mnie teraz spotykają. Muszę kombinować, nie wiem, co będę tutaj coś myślał, ale no widzicie, <laughs> miała być koperkowa robota, jest koperkowe <laughs> szukanie, kurwa. Powiem wam, że już mam naprawdę dość, mam serdecznie dość tego już, nic jeszcze dalej idę szukać. Jeżeli nie uda mi się znaleźć, gdzie to było przykręcone, to niestety ląduje to w pudełeczku, bo może później znajdę. Generalnie tam przewody paliwowe to nie jest jakiś tam problem, bo najwyżej będą mi gdzieś się tam tłukły po silniku, chociaż też nie powinny. No dobra, może i powinno być skręcone fabrycznie tak jak było, ja też jestem za tym, żeby to tak wyglądało, ale niestety nie mam wyjścia, nie mam zamiaru tutaj całej nocy spędzić na szukaniu, kurwa, jakiejś pierdoły, dlatego szybko jeszcze tutaj poogarniam, popatrzę, coś z tym pokombinuję, może gdzieś to będzie leżało, siedziało, a jeżeli nie, no to słuchajcie, jedziemy dalej, bo żeby nie przedłużać odcinka. Słuchajcie, ja walczę tu dalej z tymi przewodami. Niestety nie wiem, gdzie one były tu przykręcone. Mam tu taką śmieszną blachę, jak zobaczycie, ona ni w dupę nigdzie nie pasuje. Ja miałem tutaj, że niby jedna nakrętka, nie? Ona by tutaj szedła, ale nie ma tu nigdzie gwintu, nie ma nigdzie nic takiego, co by można było to zahaczyć, przyczepić, więc generalnie wpadłem na taki pomysł, że wezmę sobie śrubę, jakąś taką znalazłem nieoryginalną i po prostu chyba to wsadzę tutaj Widzicie? Na to dam tą blachę i przykręcę tą nakrętką i tu by mi się nawet wtedy zgadzało, prawda? I to by wtedy miało sens, tam bym sobie jeszcze gdzieś te przewody zabezpieczył, żeby nie dotykały silnika, bo wiadomo, to się nagrzeje, żeby się to nie topiło. Mam taką zatyczkę, generalnie zaraz wam pokażę. Mam tutaj taki <laughs> pojemniczek znaleziony w komorze silnika, no w komorze, także wiecie, chuj wie co od czego, tak jak tam na dole jest napisane. Generalnie powiem wam, że właśnie tu mam to takie zabezpieczenie, które też mi gdzieś do miski olejowej fajnie by weszło, żeby zabezpieczyć te kable, te przewody przed temperaturą. Tak to zrobimy, niestety nie mam wyjścia. Rozwiązałem zagadkę magicznej sprężynki, która gdzieś mi spędzała sen z powiek. Generalnie jest to sprężynka od tego. Ona tutaj pracuje, powoduje, żeby ta membrana się odkształcała, a to jest, kurwa, za chuja sobie nie wspomnę teraz, jak to się <laughs> nazywało. Naprawdę, ale wiecie, o co chodzi, ci co grzebią przy autach wiedzą, co to jest. To nie jest Disa, tylko kurde, no nie wspomnę sobie. Nie Pierburg, kurwa, wiecie, to jest milion fachowych nazw, a no mniejsza z tym. Witajcie pod autem. Oczywiście jest ciasno w chuj, słuchajcie, zrobiłem sobie to tak. Nie wiem, czy mojego palucha będzie widać. Tak, tu jest ta blacha. Do tej blachy przymocowałem sobie tutaj ten przewód, taką tą spinką, co znalazłem w tym chuj wie co, pojemniczku. No i tutaj jest chycone na śrubie, także wydaje mi się, że to będzie w ten sposób mi już siedzieć. Ta śruba jest na maksa dokręcona, jeszcze ją trochę chyba dokręcę. I chyba tak miały te przewody iść, bo jak popatrzycie się, ja wiem, że ostrość trochę tak nie za bardzo wyrabia, ale gdzieś tu ładnie te przewody są puszczone i raczej nie powinno być jakichś tam problemów z nimi, że się gdzieś tu będą stykać z silnikiem czy obcierać. Są odizolowane od tych temperatur, także wydaje mi się, że to chyba tak powinno być. Nie daję sobie głowy <laughs> za to uciąć, bo tak mówię, ten element tutaj jest tą śrubą, to jest teraz wymyślone. Może to tak ma być, może tak ma nie być. Wydaje mi się, że to miejsce nawet, nie wiem, czy mi się uda przybliżyć. Jak się popatrzycie, to ono jest tak jakby sprojektowane pod to, żeby tam śrubę dać. No ale co ja wam powiem, no powiem wam, że tylko tutaj mi to tak pasuje i co, no i uciekamy spod auta, lecimy <laughs> dalej z robotą, bo powiem wam, chyba 2 godziny mi zeszło na myślenie tutaj. Bierzemy sobie następny kartonik. Udało mi się jakoś tą robotę tutaj ogarnąć. W następnym kartoniku, jak sobie tutaj popatrzycie, mam napisane koło pasowe góra i tu na dole mam napisane wieżyczka koła pasowego górnego szpila. <laughs> Generalnie tak, tu jest napisane szpilka. Zrobiłem sobie strzałkę, bo ona jest, jak widzicie, strasznie długa. To akurat nie jest szpilka, czy szpilka, nie szpilka, nieważne jak to się nazywa, bardzo długa śruba. No i mamy tutaj wieżyczka koła pasowego. <laughs> To są właśnie ja i moje nazewnictwo. Ja wam pokażę.
To jest ta cała wieżyczka koła pasowego. No bo jakby nie popatrzeć na to, wygląda trochę jak wieżyczka. Jak się to tutaj zamontuje do silnika, również jest to jak wieżyczka. Jeżeli chodzi o tą długą szpilę, to ona tu będzie szła. Tego coś tam pamiętam. Ja tutaj tego silikonem nie będę szmarował, ponieważ mamy uszczelkę. Wydaje mi się, że to będzie trzymać. Jak nie będzie trzymać, to to jest o tyle fajny dostęp, że wydaje mi się, że w razie czego tą wieżyczkę będzie można na szybko, jakby wam powiedzieć, naprawić jakieś wycieki. A to jest pompa wody, ile się nie mylę, bo tak by mi to wyglądało. Tutaj się woda, to się kręcić, tą wodę będzie pompować. Tym bardziej, że tutaj jest płyn chłodzący w tym miejscu. Tak, tak, to chyba będzie od wody. Ta cała wieżyczka. No to co tak, przykręcamy. Aha, dupa, najpierw muszę uszczelkę założyć. No kurwa, ale uszczelka, wiecie co, taka fest skorodowana. Niedobrze. Problem w tym, że nie mam nowej. No i co teraz zrobimy, panowie i panewki? Kręcić to na starej. Nie chcę tego silikonem zapieprzać, bo wiecie, o co chodzi. Silikon to nie jest rozwiązanie na wszystko. Wydaje mi się, że ona może jeszcze będzie trzymać. No. No, przykręcimy to na starej. Wiem, że tak nie powinno się robić. Łapię się tylko tym, że tu jest naprawdę w miarę fajny dostęp. Później jak będę chciał grzebać przy aucie, to w razie czego sobie tą uszczelkę wymienimy. No trudno, zrobimy to tak, moi drodzy. Aha, muszę sobie klucze przygotować. Teraz mi co trzeba imbusy. Słuchajcie, trochę mi to średnio wchodzi. To sobie to dociągniemy długą szpilą, żeby mi to tam wlazło, wkręciło się. Później damy te małe śruby. No i mamy bubę. Mamy dużą bubę. Kolejne wydatki. Kurwa, normalnie siąść i płakać. Patrzcie się, jak mi szczeliło. Czyli jednak to nie był dobry pomysł dociągać sobie dużą śrubą. Cholera jasna. Ale lipa.
Masakra, co tu się stało. No chuj, kolejny wydatek, kolejna <laughs> rzecz, którą będziemy przykręcać później. Generalnie ja teraz sobie idę troszkę popłakać. <laughs> Wiecie co, to już jest chyba godzina moja ta, żeby iść do domu, bo już naprawdę tutaj też cały dzień od rana siedzę i powiem wam, że to jest chyba znak, że mam już dość roboty na dzisiaj. Nie wiem, czy tą pompę będziemy przykręcać, jak mają takie niespodzianki tutaj się pokazywać. Chyba sobie to zostawimy na osobny odcinek. Kurde, ale powiem wam, że chyciło w cholerę. Nie idzie tego odczepić. Nic, będziemy kombinować. Kurde, szkoda, naprawdę szkoda, że mi to walnęło. Słuchajcie, no załamałem się totalnie tą sytuacją. Zrobimy tak, że zakończymy ten odcinek. Znaczy nie, że gdzieś tam pójdę płakać, bo doła mam czy coś, tylko po prostu jestem naprawdę już mega zmęczony, bo tak jak mówię, siedzę tutaj od samego rana, już jest 19 prawie, a ja tu przyszedłem chyba bodajże tam 8, 9. Także wiecie, bo to nie jest pierwszy film, który nagrywam, także jadę dzisiaj z tematem na grubo. Generalnie tutaj sobie zakończymy tą robotę na dzisiaj, także mówię, będzie bardzo króciutki odcinek na temat tego, jak spieprzyłem pompę wody. <laughs> I co wam powiem, no nic, no, będziemy dalej gdzieś tutaj te projekty robić. Ogarniemy ten temat, na pewno będziemy to składać później dalej. Będę musiał przełożyć te roboty, dopóki nie przyjdzie gdzieś tam, wiesz, mamona, matki pieniężna, jak nie będzie, dopóki nie pozamawiam tych wszystkich, tej pompy. Fajnie, bo fajnie nawet, że się tak stało, bo trzeba szukać pozytywów w każdej stronie, bo będę miał nową uszczelkę, <laughs> chociaż tutaj taki pozytyw z tej, jakby wam powiedzieć, sobie wymyśliłem. <laughs> Naprawdę, no, na grubo. Będę miał tą nową gumę jako uszczelniającą, będę musiał pamiętać, żeby to gdzieś tam delikatnie nabijać, bo to jednak szczelić może w każdej chwili. Także co, no, skończymy sobie ten odcinek. Dziękuję wam bardzo za uwagę i do zobaczenia w następnych, mam nadzieję, że bardziej ogarniętych odcinkach niż ten. Trzymajcie się ciepło, cześć.
Take it easy.